Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne dwadzieścia cztery godziny od momentu, kiedy oglądasz ten film. I nieważne, kiedy do Ciebie trafił, nieważne jaki masz znak zodiaku, tutaj jest Twoja wiadomość. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym czasie, co będzie najważniejsze, a w drugiej części czytania zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć. Będą też słowa mocy, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj jednak, że to jest czytanie kolektywne dla wielu osób, także bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Dobrze, poproszę o wskazówki, jaka energia Cię prowadzi przez następne dwadzieścia cztery godziny. Ła! I są to dwie energie, dwie karty. Pierwsza z nich dziesięć dziesięć, wiara, i druga czterysta dwadzieścia siedem, autentyczność. To jest czas, w którym warto uwierzyć w to, że jedyne życie, które warto prowadzić, to takie w zgodzie ze sobą, w zgodzie ze swoją wewnętrzną prawdą. Warto wierzyć w siebie, w swoją autentyczność, w swoje atuty, w to, że możesz zdziałać wszystko. I Twoja wiara w to, że Twoja prawda doprowadzi Cię do Twoich celów i marzeń, jest dziś, na ten czas, w którym to oglądasz, na następne dwadzieścia cztery godziny kluczowa. Jeśli zwątpisz w to, że coś jest dla Ciebie możliwe, coś, czego tak naprawdę pragniesz, to sobie zasabotujesz to. Ale jeśli wzmocnisz się w wierze w tym, że to jest dla Ciebie możliwe, to zaczną dziać się cuda. Warto dzisiaj korzystać z mocy prawa przyciągania, z mocy wdzięczności również. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, to zostań do końca tego filmu. Dobrze, to teraz w drugiej części czytania zobaczę, jak ta energia się zamanifestuje, co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na moim kanale oraz moje social media.
Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet z osobistą intencją, te amulety są ręcznie rzeźbione przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. Mój adres mailowy jest w opisie filmu i pamiętaj, ja nigdy pierwsza do Ciebie nie napiszę, w komentarzu nie napiszę dziwnego numeru telefonu, żeby pisać do mnie na WhatsApp. Ja kontaktuję się tylko z Tobą, jeśli Ty napiszesz do mnie maila. Jeśli ktoś podaje się za mnie, wyłudza pieniądze w komentarzach, to nie jestem ja. Bądźcie uważni. Do kontaktu mailowego zapraszam we wszystkich sprawach, w których masz pytanie. Dobrze, i teraz co idzie w Twoją stronę? Co potrzebujesz wiedzieć na te następne dwadzieścia cztery godziny? Mhm. Dobrze, poukładam, żeby było dobrze widać. I zaraz tutaj będzie więcej szczegółów na ten czas. Ok. Pierwsza karta. Starsza kobieta. Tutaj czuję dwie wiadomości. Albo ta starsza kobieta z tobą porozmawia i pomoże ci właśnie uwierzyć w siebie i swoją moc, albo jakaś starsza kobieta ze starym punktem widzenia, że nie da się żyć tak jak chcesz, że masz żyć tak jak ci każą, może być dla ciebie lekcją i testem wiary. Więc tutaj różnie to będzie. Jesteś chroniona, więc też masz wsparcie od jakiejś starszej kobiety, więc bardziej ten scenariusz wspierający widzę. Tutaj też z tą kartą idzie właśnie informacja, że wszechświat cię wspiera. Jeżeli coś się nie udaje, to to nie jest znak, że się finalnie nie uda, tylko to jest ochrona przed jakimś niepowodzeniem właśnie. Uroczystości, przyjęcia, imprezy. Możesz uczestniczyć w jakimś wydarzeniu dotyczącym starszej kobiety, świętowanie urodzin, jubileuszu albo swojej jakiejś imprezy. Tutaj wszystko się dobrze uda, jesteś chroniony, chroniona.
Awans, podwyżka, powodzenie w pracy. Ta starsza kobieta też może oznaczać wyższą kreatywność ze twojej strony i dzięki temu jest awans, pod, awans, podwyżka, powodzenie w pracy. Może ta impreza też jest na cześć ciebie, albo ty organizujesz imprezę, bo bardzo długo wyczekiwany awans przyszedł, albo twoja firma jakoś super się rozkręciła nagle, bo postawiłeś, postawiłaś na autentyczność. Co dalej? Od nowa wzrost. Dzięki temu powodzeniu, sukcesowi, tutaj też widzę wzrost finansowy i dzięki temu ty będziesz też właśnie patrzeć i jakie są twoje autentyczne pragnienia dotyczące odnowy i wzrostu w twoim życiu. Co zrobisz z tą nową energią, z tymi środkami finansowymi i tak dalej. Namiętność, gorące emocje, pożądanie. Tutaj też dla tych, którzy nie wierzyli w miłość, że się pojawi, nie wierzyli długo, już tak odpuścili, przestali udawać, być ciągle na tip-top, przyszykowani, no to właśnie przyjdzie ta namiętność, te emocje przyjdą, bo w końcu jesteś w energii swojej wewnętrznej prawdy, już nie udajesz, nie chodzisz wszędzie jak na casting, na, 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 na randkę, tylko jesteś sobą i dzięki temu spotykasz tę osobę. Presja lub przytłoczenie. A jeszcze z tą namiętnością czuję, że jeśli jesteś w relacji dłużej i coś tam przygasało, to teraz znowu buch, rozbucha ogień namiętności. Jest jakaś presja, jakieś przytłoczenie, może być ze strony jakiejś starszej osoby, to dla tych, którzy mają lekcję, żeby nie słuchać cudzych przekonać, tylko żyć w swojej wewnętrznej prawdzie. Co jest dalej? Drobne niepowodzenia. Ok, jeśli dasz się presji, przytłoczeniu innych osób, to ciągle będą jakieś niepowodzenia y, związane z twoją wewnętrzną prawdą. Coś będzie ciągle nie tak, więc nie daj się presji i przytłoczeniu. Trzymaj się jednej rzeczy, dokończ to, co zaczęłaś, nie poddawaj się, nie daj sobie wmówić przez kogoś, że a, twój projekt się nie uda, idzie za wolno, albo twoje marzenie nie jest do spełnienia. Nie daj sobie tego wmówić, bo się wszystko uda. Pojawi się nowy przyjaciel, można spotkać kogoś, z kim nawiążesz długą relację przyjacielską. Miło zawsze jest spotkać takie osoby na naszej drodze. Twoje zalety zostaną docenione. No tutaj awans, podwyżka, powodzenie dla wielu osób dzieją się w te dwadzieścia cztery godziny. Jeśli nie w te, to wszechświat ci tutaj mówi, nawet krzyczy, że jesteś już tak blisko. Nie przestawaj wierzyć, tak? Nie przestawaj wierzyć w to, że twoje zalety zostaną docenione, w to, że coś się w końcu uda, bo się uda, tylko yy, nie, nie autosabotuj się brakiem wiary.
Sprytna osoba może cię oszukać. Tutaj warto zgłębić swoje połączenie z intuicją i wierzyć w to, że twoje przeczucia są słuszne, bo czuję, że wiele osób wyczuje tę osobę, dlatego jest tutaj może cię oszukać, tak czuję, że może, że nie jest to pewne. Ci, którzy bardzo żyją w zgodzie ze swoją wewnętrzną prawdą, słyszą wyraźnie swoją intuicję, ci na pewno wyczują z was. Spotkasz dawną miłość. Uwaga na dawne miłości, które tutaj o flirtem, jakimś pożądaniem, gorącymi emocjami próbują na tobie coś wymusić. Jakaś presja jest. Uwaga. Uwaga na takie osoby sprytne, bo mają jakieś niecne zamiary i to tylko dla siebie. Ty ich nie obchodzisz, niestety. Zawieszenie, opóźnienie, ślimacze, tempo. No tutaj poddanie się presji, przytłoczeniu będzie powodowało opóźnienia, zawieszenia, a wszystko to, co jest w energii wiary, w to, że się uda, wiary w swoją wewnętrzną prawdę, będzie sprawy dla Ciebie przyspieszało, więc tak naprawdę wszystko zależy od Ciebie i od Twojej wiary w to, że się uda. Dobrze, to teraz jeszcze, o ja już ruszyłam kamerą, tak? Tutaj masz moc sprawczą. Teraz przejdę do Twoich słów mocy właśnie. To są potężne wskazówki od Wszechświata w formie afirmacji, które możesz powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą, żeby Cię prowadziła, żeby Cię chroniła. I wow, aż trzy afirmacje Wszechświat przygotował na te dwadzieścia cztery godziny dla Ciebie. Bardzo duże wsparcie tutaj masz. Zobaczmy jakie. Szanuję wybory innych ludzi i pozwalam im być takimi, jakimi chcą być. Uwaga na naprawianie dawnych miłości. On się dla mnie zmieni, ona się dla mnie zmieni. Na pewno już się zmienili, bo powrócili. Nie. Tutaj uwaga. I nawet jeśli nie rozumiesz cudzych wyborów, bo one nie są w zgodzie z twoją wewnętrzną prawdą, nie próbuj tego zrozumieć. Szanuję wybory innych, daję im odejść, tym ludziom, bo tutaj czuję, że chodzi o jakieś zakończenia i ty po prostu nie chcesz puścić, bo nie rozumiesz wyboru danej osoby. Nie musisz, to jest jej wybór.
Właśnie teraz projektuję swoje wspaniałe, radosne życie, którego pragnę i które jest moim prawem. No właśnie, lepiej skupić się na tym, żeby tworzyć swoje wspaniałe, radosne życie. A w jaki sposób, to za chwilkę powiem, ale najpierw trzecia afirmacja. Jestem połączona ze Stwórcą. Jestem otwarta i gotowa, aby przyjmować wszelkie wskazówki i błogosławieństwa. No właśnie, im bardziej wierzysz w powodzenie, tym więcej wskazówek będziesz dostawać od wszechświata. A w jaki sposób możesz dostroić się do energii wdzięczności, która właśnie jest tą wiarą w to, że się uda, bo praktykując wdzięczność, praktykujesz jednocześnie wiarę w to, że się uda. Jeśli chcesz skorzystać z mojej medytacji wdzięczności, która dostroi Cię do tej wibracji, to zapraszam na nią. Ona za chwilkę pojawi się na ekranie, a obok niej link do całej playlisty z filmami na temat prawa przyciągania, tej mocy, którą ma każdy z nas, tylko nie każdy potrafi świadomie jej używać, by spełniać swoje marzenia. Jeśli chcesz poznać te techniki, zapraszam na tę playlistę, link do niej jest na ekranie. Żeby przejść do medytacji lub playlisty, kliknij w odpowiednią miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.